Dzień dobry Państwu. Dzisiaj mamy 25 dzień października 2021 roku. Bardzo dobry dzień dla Polski, bardzo dobry dzień dla polskich samorządów, bardzo, bardzo dobry dzień dla naszych obywateli, mieszkańców miast, wsi, wszystkich lokalnych środowisk. Bo w dniu dzisiejszym o godzinie 9:30 premier polskiego rządu, pan Mateusz Morawiecki, ogłosił rozstrzygnięcie wniosków, dofinansowań, o które zabiegały samorządy z całej Polski. Polski Ład to, proszę Państwa, 23 czy ponad 23 miliardy złotych skierowanych do polskich samorządów ze środków, polskich środków publicznych. Bo rząd wespół z Bankiem Gospodarstwa Krajowego tutaj podjął tę wielką inicjatywę. Dopiero teraz odbył się pierwszy nabór tych wniosków, ale przed nami drugi nabór. To już niedługo będą kolejne nabory, będzie można aplikować o kolejne środki. I proszę Państwa, z tych ponad 23 miliardów województwo łódzkie otrzymało około 2,5 miliarda. Ale ja, wybaczcie Państwo, nie będę zajmował się w tym momencie ani tutaj rozpatrywaniem spraw globalnych, czyli w całej Polsce, na poszczególne województwa, powiaty i tak dalej. Także nawet nie będę się zajmował się całym województwem łódzkim, a raczej skupię się okręgiem wyborczym numer 11, a więc tym, w którym ja działam tutaj w sposób szczególny, bo to jest ziemia, czy to są ziemie, z których także, których mieszkańcy dokonali wyboru mojej osoby na funkcję posła Najjaśniejszej Rzeczypospolitej. I tutaj chcę Państwu powiedzieć, że myśmy po momencie złożenia wniosków przez nasze samorządy, a tych samorządów mamy prawie że 100 gmin, 12 powiatów, a więc to jest spora liczba samorządów. Ja, moi współpracownicy, czyli jako biuro poselskie, wystąpiliśmy do wszystkich, podkreślam, do wszystkich. Nie patrzyliśmy na legitymacje partyjne włodarzy samorządowych, nie patrzyliśmy na sympatię, kto jak gdzie głosował, gdzie tam było najwięcej, czy mniej głosów. Proszę mi wierzyć, w sposób obiektywny wystąpiliśmy do wszystkich jednostek samorządowych na terenie całego okręgu 11 z prośbą o informację, jakie wnioski złożyli i wśród tych wniosków, na jakiej inwestycji zależy im najbardziej, gdyby nie mogli dostać na te wszystkie inwestycje. Proszę sobie wyobrazić, że chyba ponad 70% wszystkich gmin odpowiedziało na to nasze zapytanie. I kiedy już zebraliśmy te wszystkie potrzeby, podjęliśmy działania w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Ja odbyłem tam wiele, wiele spotkań. <clears throat> Przepraszam, bo uważam, taka jest rola posła, żeby zabiegać, żeby chodzić. Ja bardzo nie lubię formuły, że ktoś mówi, że ja załatwiłem. Ja nic nie mogłem załatwić. Ja mogłem chodzić, prosić. Też nie używam słowa lobować, bo ono jest jakby zarezerwowane dla innych osób i dla innych instytucji. A więc poseł jako przedstawiciel tej ziemi po prostu chodzi i zabiega, zabiega, prosi, motywuje, pokazuje dobre strony. I ku mojej ogromnej radości, ku mojej wielkiej satysfakcji okazuje się, że tam, gdzie te samorządy lokalne wskazały im, na czym najbardziej im zależy, ja, wybaczcie Państwo, tego nie liczyłem, ale chyba w ponad 90% właśnie samorządy otrzymały środki na te inwestycje, na których zależało im najbardziej. I co jest jeszcze ciekawe z naszego punktu widzenia, jako tutaj środowiska ziemi kutnowskiej, no mamy dobre wiadomości. Powiem, że bardzo dobre. Nie chcę mówić, że powinny strzelać korki od szampana, bo to może byłoby za daleko idące, ale jak ktoś tak się ucieszy, to będzie nam bardzo miło. Proszę Państwa, ze wszystkich jednostek samorządowych, jakie są położone na terenie okręgu wyborczego numer 11, najwięcej pieniędzy otrzymało miasto Kutno. Szkoda, że to nie ma dzisiaj z nami pana prezydenta albo kogoś z wiceprezydentów, ale to jest wielki sukces. Udało nam się właśnie to, że na inwestycję swoją, bo tam głównie aplikacja była o dwie inwestycje. Jedna, o którą także bardzo mocno zabiegałem, to środki na wiadukt na Grunwaldzkiej, tak, żeby tu odciążyć centrum i żeby był dobry wyjazd i w kierunku autostrady i w innych kierunkach. Niestety tam potrzeba było ponad 40 milionów złotych. To była to kwota, która jakby przekraczała możliwości finansowania na tym etapie, w związku z czym Kutno otrzymało ponad 24 miliony na inną inwestycję, ale to jest najwięcej ze wszystkich jednostek samorządowych, mimo że są i większe miasta niż Kutno, to Kutno uzyskało najwięcej. Cały powiat kutnowski, wszystkie nasze samorządy z powiatu kutnowskiego zostały zakwalifikowane do finansowania w wysokości 117 milionów 306 tysięcy 331 złotych. No proszę Państwa, no takiego finansowania po prostu jeszcze nie było, w ogóle takiego programu jeszcze nie było, żeby takie środki rząd kierował do samorządów, samorządów dotkniętych także i kwestiami pandemicznymi, prawda, i może zwiększone bezrobocie i gdzieś tam padały jakieś jedne czy drugie zakłady I te środki też mają pomóc w wyrównywaniu szans zarówno dużych jednostek, jak i tych mniejszych. I te 117, ponad 117 milionów, które trafi na naszą ziemię kutnowską, na te wszystkie jednostki z naszej ziemi, no wydaje mi się, że to jest niezwykle satysfakcjonujące, no to są naprawdę ogromne, ogromne pieniądze. I to, że miasto Kutno uzyskało najwięcej ze wszystkich jednostek samorządowych, to jeszcze nie wszystko, proszę Państwa. Ze wszystkich jednostek samorządowych powiatowych nasz powiat kutnowski otrzymał z kolei znów najwięcej środków ze wszystkich powiatów. Nie ma takiego drugiego powiatu spośród 12 powiatów, jakie są w moim okręgu wyborczym, który otrzymałby więcej niż powiat kutnowski. Gmina Dąbrowice w naszym powiecie otrzymała w przeliczeniu na mieszkańca najwięcej środków w całym naszym okręgu. I jeszcze jakby tego wszystkiego było mało, to Związek Gmin Regionu Kutnowskiego jako jedyny związek gmin także otrzymał 5 milionów złotych dofinansowania, a więc są to naprawdę, proszę Państwa, no niebagatelne osiągnięcia. To jest wielki sukces nas wszystkich, przede wszystkim samorządów, a tak naprawdę to mieszkańców, którzy będą korzystać z tych środków. No, ja po prostu przyznam szczerze, że nawet jestem taki poruszony trochę, bo to są środki, które do nas spłyną i pozwolą nam po prostu lepiej żyć, godniej żyć, bezpieczniej żyć. Już było wiele programów, gdzie także ja się włączałem, pomagaliśmy i przy drogach lokalnych, i wspierając ochotnicze straże pożarne, no, szpitale, wiele takich było. Ale to były kwoty rzędu no, kilku milionów, kilkuset tysięcy. A teraz, proszę Państwa, to już mówimy o setkach milionów. No przecież to są takie pieniądze, o których naprawdę jeszcze nie tak dawno to nawet trudno byłoby sobie pomarzyć, żeby na przykład do jednego powiatu docierały pieniądze dotowania bezzwrotnego, prawda, dotowania na kwoty ponad 100 milionów. A więc jest to dobry dzień, dobry dzień dla nas wszystkich.
Szanowni Państwo, nasza gmina, gmina Krośniewice, otrzymała ponad 6 milionów dofinansowania na dwie inwestycje drogowe, ale jakże ważne, strategiczne dla naszej gminy. Pierwsza z nich to droga Morawce-Krzewie. W tej chwili trwają tam prace nowego inwestora, może powiem tak króciutko. No a druga droga to jest obręb geodezyjny Bielice, Bielice-Głogowa. Droga zapomniana przez wszystkich, aczkolwiek bardzo ważna.
Oczywiście gmina Kutno z sukcesem pozyskanych środków Nasze dostrzeżone potrzeby zostały właśnie w inwestycjach drogowych. Mamy 3 zgłoszone drogi, które w Polskim Ładzie postawiliśmy sobie za cel do wykonania i odcinek chodnika. Tych chodników na terenie gminy Kutno brakuje, więc ten rodzaj inwestycji również widzimy jako bardzo ważny. I ważna inwestycja, termomodernizacja budynku, który czas zatrzymał się bardzo dawno temu na ulicy Krośniewickiej i chcemy ten budynek wrócić do świetności i zagospodarować względem potrzeb mieszkańców. A przyszły nabór. Nie otrzymaliśmy na kanalizację, więc może to będzie kanalizacja, a być może wiele innych, które też mamy w rozważaniu wspólnie z Radą i z mieszkańcami.
Moi drodzy, przede wszystkim zacznę od życzeń dla pana posła, żeby był tak samo skuteczny przy drugim naborze. A tym bardziej jako samorządowiec niezwiązany ze Zjednoczoną Prawicą jestem tutaj przykładem takim rzeczywiście, że jednak rząd starał się przekazać te środki w różne miejsca, także to bardzo cieszy. I oczywiście liczymy w następnym naborze, że poza tymi środkami, które obecnie pozyskaliśmy, prawie 9,5 miliona złotych, będziemy mieli szansę pozyskać następne pieniądze. Teraz będziemy realizować zadanie związane z kanalizacją sanitarną, bardzo ważnej części naszego miasta, w którym rozwija się budownictwo mieszkaniowe, a w przyszłości chcielibyśmy składać wnioski również na budowę sali gimnastycznej i na drogi. Także cieszymy się obecnie również ze wspólnego wniosku Związku Gmin Regionu Kutnowskiego, z którego również skorzystamy. Tutaj dwie szkoły otrzymają środki na takie zadania edukacyjno-społeczne, między innymi miasteczko ruchu drogowego oraz na taką instalację związaną z obserwacją nieba. Działał na Stowarzyszenie Obserwatorów Słońca. To też jest bardzo cenna inicjatywa. I powiatowi gratuluję, ponieważ też jedna z dróg, która będzie realizowana w ramach tych środków, będzie realizowana w gminie Żychlin. Także można powiedzieć, złota polska jesień. Pieniążki sypią się z drzew. Dziękuję bardzo.
W przypadku gminy Bedno są to pieniądze przede wszystkim na drogi, gdzie no, tych potrzeb jest dużo drogowych, także będziemy je realizowali. Mamy zgłoszone 4 drogi, które chcemy wykonać. A kolejne zadanie, które wespół ze Związkiem Gmin, to również modernizacja szkoły w Bednie. Aktualnie tam trwa termomodernizacja, natomiast no, wnętrze tej szkoły jeszcze odbiega od takich standardów, które chcielibyśmy osiągnąć. Te pieniądze na pewno pomogą, żeby szkoła w pełni była odnowiona i na zewnątrz z tych funduszy termomodernizacyjnych, ale i wewnątrz już tutaj z Polskiego Ładu. Dziękuję.
W wypadku gminy Nowe Ostrowy taka podstawowa inwestycja to jest budowa, modernizacja, przebudowa dróg gminnych, kwota ponad 7 milionów złotych. To jest część północna, część gminy i myślę, że wszyscy mieszkańcy, którzy są jakby zlokalizowani przy tych drogach, no będą bardzo zadowoleni, bo to będzie taki przeskok faktyczny XXI wiek, bo niestety te nasze drogi nadal wymagają jeszcze dużych nakładów finansowych. Mieliśmy jeszcze zadania z zakresu gospodarki wodno-ściekowej, ale mam nadzieję, że coś się odwlecze, to nie uciecze i w następnym naborze coś się uda. Dziękuję bardzo.
Dzięki tym środkom z Polskiego Ładu, ja myślę, możemy realizować to, do czego związek został powołany. Wsparcie naszym gminom członkowskim. Udaje nam się kolejny wniosek realizować. Będą to tym razem inwestycje w oświacie, w zasobach komunalnych, no różne projekty. Każda gmina przedstawiła inny. Myślę, że po to jesteśmy powołani i dzięki takim środkom, dzięki takim programom rządowym udaje nam się te środki pozyskiwać i realizować nasze zadania. Dziękuję.